Dzień dobry, witajcie w ostatnim dniu tygodnia. Zapraszam Was serdecznie do tego, żeby razem ze mną w tym ostatnim dniu, czyli w piątek, rozpocząć dzień od gimnastyki, od rytuałów tybetańskich, od oddychania i od poświęcenia czasu dla siebie i dla swojego ciała. Zapraszam Was do tego, żeby uelastycznić, porozciągać swoje ciało i jak co dzień razem ze mną pouśmiechać się do siebie i przekazać energię w świat po to, żeby ta energia zaprocentowała i żeby mieć jej jak najwięcej. Dajcie mi znać, czy już mnie widać, czy mnie słychać, czy jest wszystko w porządku i czy możemy rozpoczynać. A ja przypominam o tym, że wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Zaczynamy od kilku powtórzeń każdego z rytuałów po to, żeby stopniowo zwiększać sobie i przejść do maksymalnej liczby 21. W trakcie gimnastyki skupiamy się na ciele i wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, na tyle, na ile ciało nam pozwala, żeby powoli ono przyzwyczaiło się do tego wzrostu energii, bo taki jest efekt tej gimnastyki. Oprócz tego, że nasze ciało jest coraz sprawniejsze, to również ma dużo więcej energii. W trakcie gimnastyki oddychamy, pilnujemy tego, żeby oddech był do brzucha, żeby był bardziej efektywny i żeby pomógł nam porozluźniać napięcia w naszym ciele, żeby pomógł nam poradzić sobie z trudnościami i z bólem. Bardzo ważne narzędzie, które możemy stosować w każdej chwili i każdego dnia. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy naszą głowę ze wszystkich negatywnych myśli, oczyszczamy ciało z negatywnych emocji i wprowadzamy dzisiaj myśl: energia ożywia wszystkie komórki mojego ciała. Bo co by to było, gdyby tej energii nie było? Energia ożywia wszystkie komórki mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Kolana są odblokowane, stopy równolegle ustawione do siebie. Wyprostuj sylwetkę, mocno wyciągnij się w górę. Połóż dłonie na brzuchu, poczuj, że ciężar ciała jest lekko z przodu, tak żeby stanąć na całych stopach. I wciągając powietrze nosem, postaraj się mięśniami brzucha wtłoczyć je jak najgłębiej, tu gdzie znajdują się Twoje dłonie. W tym momencie brzuch napełnia się jak balonik, napina, ale pilnuj bioder, żeby nie uciekały do przodu. Biodra pozostają na swoim miejscu. I powoli wypuszczając powietrze, opróżnij brzuch, zwolnij napięcie mięśni. I znowu wdech, licząc do 5 i do 5 wydech. Oddychaj powoli, żeby w ten sposób przyzwyczaić się do oddychania.
I rozpoczynamy pierwszy rytuał. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Wyciągnij się w górę. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Cały czas oddychaj. Będziemy kręcić się w prawą stronę wokół własnej osi i żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa pozostaje na jednym punkcie, aż do momentu, kiedy ciało się obróci i wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Wystawiamy ręce szeroko, przytrzymujemy sylwetkę mięśniami, żeby nie rzucało nas na boki i zaczynamy obroty w prawą stronę. Cały czas oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz. Ja wykonuję ich 21 i zrób to w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak poczujesz, że wirowanie w głowie już ustało, to powoli przejdź na matę. Do rytuału drugiego kładziemy się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Palce stóp mocno zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. Kręgosłup jest cały przyklejony do podłogi. I na wdech unieś do góry głowę i mocno palcami wyciągnij nogi w górę. Kolana w miarę możliwości wyprostowane, ale jeżeli jest to zbyt trudne, możesz je lekko ugiąć. A z wydechem powoli odłóż nogi i głowę. Wdech. Mocno ciągnij nogi w górę, a z wydechem przytrzymaj mięśniami brzucha i pośladków. I delikatnie odłóż. 3. Zamknij oczy, skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Energia ożywia wszystkie komórki mojego ciała. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech.
10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok, podnieś za pomocą rąk. I przechodzimy do trzeciego rytuału. Klękamy. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę, sylwetka wyprostowana. Oprzyj sobie dłonie na pośladkach. Broda schodzi w dół do mostka. I na wdech unieś głowę do góry. Mocno wypnij klatkę piersiową, łopatki ściągnij do siebie. I cała sylwetka idzie do tyłu, wygnij ciało w łuk. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem powróć. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech.
12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Energia ożywia wszystkie komórki mojego ciała. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. I porozluźnij sobie ramiona, rozluźnij kark. I do czwartego rytuału usiądź. Wyprostuj nogi w kolanach w miarę możliwości, rozstaw je na szerokość bioder. Sylwetka wyciągnięta do przodu, pępek mocno ciągnie. Oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach, skieruj łokcie na zewnątrz i głowę spuść w dół do mostka. I na wdech idzie do góry głowa, a za nią podążają biodra. Postaraj się je unieść najwyżej jak możesz. A z wydechem powróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15.
Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Usiądź, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce, pokręć jeszcze młynki w jedną i w drugą stronę. I przechodzimy do piątego rytuału. Połóż się na brzuchu. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp opierają się o matę. Prostsza wersja ćwiczenia. Żeby nie obciążać nadgarstków, można sobie oprzeć ręce na łokciach. Broda idzie do góry. Unosimy ciało i na wdech. Idę mocno, pośladki w górę, naprężając grzbiet i nogi. Trudniejsza wersja. Oprzyj sobie dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę mocno do góry, naprężając szyję. Całe ciało idzie w górę, ewentualnie mogą kolana pozostać na macie. I na wdech przenieś pośladki do góry. Skieruj łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda mocno idzie do mostka, żeby jeszcze bardziej wypchnąć pośladki w górę. Kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty mocno do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Energia ożywia wszystkie komórki mojego ciała. Wydech.
8, wydech, 9, wydech, 10, wydech, 11. Dociskaj mocno pięty. Wydech, 12, wydech, 13, wydech, 14, wydech, 15, wydech, 16, wydech, 17, wydech, 18, wydech, 20, wydech, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij mocno do przodu, ramiona oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś i do ćwiczenia dodatkowego usiądź, złącz ze sobą stopy, przyciągnij dłońmi do siebie najmocniej jak możesz, wyprostuj plecy, sylwetka wyciągnięta w górę i staraj się docisnąć kolana jak najbardziej do maty. Możesz sobie pomóc łokciami. Cały czas oddychaj i pamiętaj o prostych plecach.
Jeszcze mocniej dociśnij. Możesz delikatnie pulsować. I teraz odstaw lekko stopy od siebie. Jeszcze bardziej rozchyl kolana i spróbuj wykonać skłon do przodu przy prostych plecach. Tylko tyle, ile dasz radę. Nie chodzi o to, żeby głowa zeszła w dół, chodzi o to, żeby plecy były proste. I powoli się podnieś. Rozluźnij nogi. I ostatnie ćwiczenie. Kładziemy się na brzuchu do deski. Nogi są rozstawione na szerokość bioder. Palce stóp opierają się o matę, ręce opieramy na łokciach. Łokcie znajdują się dokładnie pod barkami. Nastawiam czas na 60 sekund. I zaczynamy. Unieś ciało do góry. Zawiń kość ogonową mocno pod siebie. Wyprostuj plecy. Rozstaw sobie ciężar ciała równomiernie między łokcie a stopy. Postaraj się, żeby łokcie były cały czas pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Napnij mocno pośladki. Trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Oddychaj i uśmiechaj się. I wytrzymaj najdłużej jak możesz. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie i na chwilę zrelaksuj. Pozwól, żeby całe ciało się odprężyło. Oprzyj głowę na dłoniach. Oddychaj do brzucha. Skup całą uwagę na oddechu i spraw, żeby on rozprzestrzenił się po całym Twoim ciele.
Pozwól, żeby oddech po kolei rozluźnił najpierw stopy, łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce. Rozluźnij kark, głowę, mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę, pozwól opaść policzkom i poczuj, jak całe Twoje ciało jest ciężkie. Jak grawitacja przyciąga je z całą siłą do ziemi. Poddaj się temu ciążeniu i pozwól, żeby zeszły z Ciebie wszystkie napięcia. Z każdym wdechem wypełniaj swoje ciało światłem, energią, witalnością, zdrowiem. Pozwól, żeby to światło rozchodziło się po Twoim ciele od serca we wszystkich kierunkach, uzdrawiając po kolei komórkę po komórce. Oddychaj i rozprzestrzeniaj światło. A z wydechem usuwaj ze swojego ciała wszystko to, co jest w nim niepotrzebne. Oddychaj, rozluźniaj, uzdrawiaj, rozświetlaj. Przejrzyj swoje ciało i poszukaj, czy jeszcze gdzieś są w nim napięcia. Jeżeli takie znajdziesz, to skup całą uwagę na tej części ciała i poproś ją, żeby się rozluźniła.
Podziękuj swojemu ciału za wysiłek, jaki włożyło w gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się za pomocą rąk. Przeciągnij. I jeszcze chwilę poćwiczymy twarz. Będą ćwiczyły mięśnie okrężne wokół ust. Znajdź sobie taką pozycję, żeby było Ci wygodnie, żeby można było wyprostować plecy, ściągnąć w dół ramiona i łopatki. Pilnujemy tych ramion, żeby w trakcie ćwiczenia nie uciekały nam do góry i będziemy wykonywać dzióbek. Unosząc szyję wysoko, wytrzymujemy w tej pozycji 10 sekund na wprost. Lekko przekręcamy, żeby poczuć, jak naciągają się mięśnie z boku. Również 10 sekund w dzióbku cały czas i w drugą stronę 10 sekund. Cały czas oddychamy i ramiona kierujemy w dół. Zaczynamy. Wdech, wydech i dzióbek. Rozluźnij. Ponaciągaj w drugą stronę. I jeszcze raz. Pamiętaj, żeby oddychać.
I rozluźnij. Uśmiechnij się szeroko. I w ten uśmiechnięty sposób kończymy dzisiejszą gimnastykę i kończymy cały kolejny 80. już tydzień naszych ćwiczeń. Życzę Wam pięknego, pełnego energii, aktywnego weekendu. Życzę, żebyście w pełni sił wrócili w poniedziałek z powrotem do swoich obowiązków i do naszej gimnastyki. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!